Proszę Państwa, gotujemy. Odcinek 7. Sałatka i kanapki dla dzieci. Witam wszystkich serdecznie. Dzisiejsza potrawa przez dzieci może być nie tylko spożywana, ale także samodzielnie wykonana. Potrzebujemy miskę, w której będziemy mieszać sałatkę, chipsy w 5 smakach, na przykład pieczone żeberka, chili i limonka, zielona cebulka, papryka, bekon, do tego orzechy pistacjowe, prażone, solone, solone paluszki oraz orzeszki ziemne smażone, solone. Najpierw do miski wsypujemy trochę chipsów o smaku paprykowym. Następnie trochę chipsów o smaku zielona cebulka. Kolejne to chipsy o smaku pieczonych żeberek, karbowane chipsy chili i limonka i na końcu bekonowe prażynki. Teraz sałatkę należy wymieszać. Mieszam, mieszam. Odwracam w drugą stronę i znowu mieszam.
Teraz pora dodać trochę orzeszków ziemnych. Otwieram opakowanie, wsypuję i mieszam. Podstawą tworzenia sałatek jest przecież mieszanie. Czas na orzechy pistacjowe. Dodaję kilka orzechów pistacjowych, ale najpierw oczywiście należy je wyłuskać. Pozbyć się łupin. Wyłuskane orzechy pistacjowe dodane, mieszam sałatkę i dekoruję solonymi paluszkami. Po prostu kilka, kilkanaście paluszków wbijam do mojej sałatki. Będą one tak śmiesznie wystawać ponad miskę. I gotowe. Sałatka zrobiona. Czas na kanapki. Na talerzu układam chipsy. Na przykład jednego chipsa o smaku chili i limonka. I na tym chipsie układam dwie połówki orzeszka ziemnego. Teraz chips o smaku zielona cebulka, a na nim orzeszek pistacjowy.
Teraz prażynka bekonowa, orzeszek pistacjowy do środka. Kolejna prażynka, ale tym razem z orzeszkiem ziemnym. Mogę do tego podokładać kawałeczki solonych paluszków i tworzę sobie według własnego uznania różnego rodzaju takie właśnie kombinacje. Chips, orzeszek, paluszek, chips, paluszek, pistacja. I powstają mi dziecięce kanapeczki. Gotowe. A oto składniki tych wspaniałych potraw. Chipsy w 5 różnych smakach, na przykład pieczone żeberka, papryka, zielona cebulka, bekon, chili i limonka. Orzeszki ziemne smażone, solone, orzeszki pistacjowe prażone, solone oraz solone paluszki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Smacznego!